Całe to partnerstwo jest dla Ciebie, bo jestem od lat kibicem i chciałem uścisnąć Ci dłoń. Także witam w rodzinie zondacrypto i dziękuję, że partnerstwo olimpijskie to jest też partnerstwo z Andrzejem Supronem.
Bardzo mi miło.
Powiedz, jak to w ogóle odbierasz?
Ja powiem szczerze, to był dla mnie największy prezent, tak jak powiedziałem, tak się akurat sympatycznie złożyło, że dzisiaj obchodzę swoje urodziny, kolejne zresztą. Niech to będzie taką tajemnicą Poliszynela ile, ale niech będzie też przykładem dla innych, że można w tym wieku właśnie tak <laughs> wyglądać.
Kolejne 18.
Ale powiem szczerze, to naprawdę, to co że się dzisiaj, można powiedzieć oficjalnie, że się ogłosili, to jest nieprawdopodobne partnerstwo. To jest coś, co stwarza ogromne szanse dla polskiego sportu, dla sportu olimpijskiego, który jest właściwie wierzchołkiem tej całej naszej rodziny sportowej. Ta fuzja pozwoli naszym sportowcom naprawdę nie tylko patrzeć się świetnie w przyszłość, ale nawet kończąc karierę, pozwoli im zostać godnymi mistrzami. Mamy wiele przykładów, gdzie nasi fantastyczni mistrzowie po zakończonej karierze niestety nie udawało im się kontynuować tego bardzo godnie. Dlatego to, co w tej chwili powstało, naprawdę jestem, chylę czoła przed tobą, bo potrzebni są ludzie, którzy czują sport, którzy naprawdę wiedzą, że sport to nie tylko podziwianie, ale również partnerstwo i wsparcie w sytuacjach naprawdę ekstremalnych. Ja już powiedziałem, że oczywiście, że środki są ogromną motywacją, ale to, w jaki pakiet żeście zaproponowali, to jest coś wyjątkowego. Dla tych, co poniżej trzeciego miejsca, poniżej podium, prawda? To są zawsze ci pechowcy, którzy łapią motywację, żeby na następnych igrzyskach pokazać swoją prawdziwą klasę. Dla tych, co złapali kontuzję, dla kobiet, które są w stanie akurat macierzyństwa, to jest coś, co pozwala im wrócić z powrotem. Nie, żeby się martwić tutaj, co to... Nie, że można wrócić z powrotem do sportu i znowu zdobywać wspaniałe sukcesy. Także to naprawdę jest coś wyjątkowego. Tak jak powiedziałem, no, mistrz, żeby ktoś został mistrzem, to ktoś musi mu pomagać. Co z tymi drugimi, trzecimi numerami? Wy takie wsparcie również oferujecie. Cieszymy się, że ten mocny brand, Polski Komitet Olimpijski jest czymś, co tworzy partnerstwo, że możemy być partnerami z tak mocnym sponsorem. Dlatego ja życzę waszej firmie jak najlepiej i będę wszędzie promował, bo wiemy, że to nie jest coś, co powstało wczoraj, to jest coś, co już jest powszechne na naszym rynku, że nikt się nie musi tego obawiać. Dlatego jesteśmy szczęśliwi, że zostaliście partnerami, można powiedzieć naszymi, bo ja jestem jednym z rodziny olimpijskiej. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dzięki, dziękuję Ci bardzo.
Najlepszego.